Hejka moje drogie, dzisiaj przychodzę do Was z denkiem. Słuchajcie, próbowałam to jakoś ogarnąć to światło, ale tak mi bombie słońce, że nic już tu więcej nie zrobię, więc tutaj będziecie widziały od rolet te szlaczki. No ale trudno, chcę dla Was nagrać ten filmik. Ostatnio niestety tylko w soboty tak naprawdę mam czas nagrywać Wam filmiki. W ciągu tygodnia już niestety nie daję rady, także to jest mój jedyny dzień, w którym mogę to zrobić, także chcę to zrobić i chcę to dla Was nagrać. No chyba ważniejsze jest to, co mówię, to co pokazuję, niż to, że na ścianie są jakieś ślady od rolet. Mam nadzieję, że to rozumiecie i myślicie podobnie jak ja. Dobra, więc lecimy z projektem Denko. Nie mam tutaj, nie przyniosłam produktów, które używam w zamian za to, co tutaj jest. Natomiast Wam to po prostu powiem, co teraz używam. I tak, pierwsze co zużyłam i to było rewelacyjne. Ten krem pod oczy był świetny. To był ten krem pod oczy z Kahiny. Kaina? Z Kainy? Tak się ta marka nazywa. Ja Wam go pokazywałam wielokrotnie. To jest znakomity krem pod oczy. On naprawdę był, dziewczyny, rewelacyjny. Ja go uwielbiałam używać na co dzień. Inaczej na dzień. Niestety skończył się, jest dosyć drogi, pewnie do niego wrócę, bo naprawdę był rewelacyjny. Natomiast w tej chwili używam kremu Sensu Mare, który też już mi się kończy, też niedługo będzie wykończony i zobaczymy, co będzie następne. Obstawiam, że to będzie Be Loved, ale zobaczymy, może coś innego się napatoczy. Także ten krem był naprawdę świetny, ale o nim Wam mówiłam już wielokrotnie, nawilżał rewelacyjnie, pięknie się pod nim trzymał, e, na nim się trzymał pięknie makijaż, także no świetny, naprawdę świetny, świetny krem, droższy, ale świetny. Może to będę sobie odkładać. Dalej, jak już jesteśmy przy twarzy, kolejny rewelacyjny krem do twarzy to jest Resibo, Energetyzująca esencja odmładzająca. Do tego kosmetyku też na pewno powrócę. Chociaż ostatnio te nowe produkty Resibo jakoś tak, mm, nawet im, ich tutaj Wam zbytnio nie pokazuję w filmie, bo takie są nie bardzo. Natomiast ten krem to jest ta energetyzująca esencja odmładzająca. Naprawdę był rewelacyjny. To była bardzo lekka konsystencja. To był pierwszy tak idealny krem z Resibo dla cer tłustych, mieszanych, problematycznych. Uwielbiałam używać codziennie rano, naprawdę był to świetny, świetny kosmetyk. Mega go Wam polecam, jego często można dostać albo w Kontigo, albo w Pigmencie, albo w Super-Pharm na promocjach. I na pewno jak teraz gdzieś dorwę na promocji, to sobie kupię, bo to był naprawdę znakomity krem do twarzy. Pokazywałam go nieraz w ulubieńcach, pięknie nawilżał, ale przy tym ta skóra się nie świeciła przez cały dzień, naprawdę super, super kosmetyk. Do twarzy jeszcze zużyłam tonik i to jest tonik oczyszczający z Natural Secrets. Rewelacyjny tonik, to już też któreś moje opakowanie jest. Na pewno też do niego jeszcze wrócę. Ten tonik pięknie wynormował mi skórę. Jeżeli macie cerę, która Wam się bardzo przetłuszcza, macie jakieś problemy skórne, to naprawdę zakupcie sobie ten tonik. One Bo to jest cena dwadzieścia sześć złotych, ale one teraz występują w szkle i są troszeczkę droższe, chyba dwadzieścia dziewięć złotych, e, bo zmieniło się po prostu opakowanie na szklane. Ale jeżeli macie cerę problematyczną, to naprawdę ten tonik nie jest drogi. Ja go nie psikałam ani z atomizera, najczęściej go psikałam po prostu na dłoń i wklepywałam, bo na wacik było mi go po prostu szkoda. On robi kawał dobrej roboty, naprawdę. Wiadomo, że oprócz toniku musimy całą pielęgnację mieć fajną, ale ten tonik robił kawał dobrej roboty. Znacznie poprawiał mi się wygląd cery, kiedy go używałam. Tutaj miałam z Be Loved Anti-Aging Micellar Water, czyli płyn micelarny po prostu, bardzo fajny, ale to jak wiecie, powiem Wam szczerze, ja nie miałam kosmetyku z Be Loved, który by się u mnie po prostu nie sprawdził, także ten też Wam serdecznie polecam, płyn micelarny. Jeżeli chcecie wydać troszkę więcej pieniążków na płyn micelarny, no to jest to bardzo fajna sprawa. On dodatkowo super zmywał, ale też pielęgnował tą okolicę oczu, więc to w tych droższych płynach, w tych droższych, naturalnych płynach micelarnych właśnie to zauważycie, że one nie tylko zmywają makijaż, ale bardzo fajnie dbają też o Waszą okolicę oczu. Także tutaj to jest też ta różnica. Zużyłam też Snorel Tonik Multivitamin. To jest chyba moje drugie opakowanie tego toniku, chyba tak. Wiem, że jest całkiem ok, natomiast teraz Snorel jest dosyć ciężko dostępne. Mm, nie wiem, chyba w Douglasie jest? Gdzieś widziałam, chyba w Douglasie, nie w Sephorze. Chyba w Douglasie, ale myślę, że już nie wrócę po prostu do tych kosmetyków. Jest ok, jak gdzieś napotkacie, to ok. Ja to kupiłam chyba na targach nawet kosmetycznych za jakąś taką fajniejszą cenę, natomiast no, był po prostu ok. Robił to, co miał robić i, i tyle. Żel oczyszczający. Żel oczyszczający z Lirene i powiem Wam szczerze, że ja ten żel lubię też troszeczkę sentymentalnie, bo ja go używałam, pamiętam, w liceum. On miał dosyć, on też był taki fioletowy i w ogóle w liceum ta seria bardzo dobrze się u mnie sprawdzała. I ja co jakiś czas ten żel trochę z sentymentu kupuję. To jest żel do mycia twarzy peelingujący, wygładzający. On ma dosyć dużo drobinek peelingujących, ale właśnie od czasu do czasu ja go też na przykład na wyjazd zawsze biorę. Taki wiecie, po prostu od czasu do czasu. Jeżeli chcecie całkiem spoko żel drogeryjny, on nie ma rewelacyjnego składu, to Wam od razu to mówię. Ale jeżeli chcecie coś taniego, coś fajnego, to powiem Wam szczerze, naprawdę ten z Lirene jest spoko i go Wam mogę polecić, ale tutaj pamiętajcie, że ten skład jest jaki jest, żeby nie było, że nie mówiłam, ale wiecie, no ja też czasami po niego wracam. Dwa płyny micelarne. Pierwszy to jest z Perfekty, łagodzący płyn micelarny, wzmacnia naczynia. Nie liczyłabym na to, że jakiś płyn micelarny będzie Wam wzmacniał naczynia, ale był ok, zmywał ok, także tutaj całkiem był naprawdę, był naprawdę całkiem, całkiem spoko. A drugi Tołpa i ja płyny micelarne z Tołpy uwielbiam, szczególnie jak je kupuję na promocjach. Właśnie teraz, nie wiem kiedy Wam ten filmik puszczę, czy było, czy jest minus pięćdziesiąt procent w Super-Pharm na Tołpę.
Więc naprawdę fajna sprawa, wtedy sobie zrobić nawet zapas. I tutaj akurat mam Hydrative, nawilżający płyn micelarny do mycia twarzy i oczu i naprawdę sprawdzał się super. Jak dla mnie każdy ten płyn micelarny z Tołpy jest ekstra. Zawsze kupuję te duże pojemności właśnie na promocjach. Zmywają ekstra, nie podrażniają mi oczu, także naprawdę są super. A teraz używam, aha, z Garniera, tylko że ten różowy z Garniera bardzo lubię. A teraz używam z Garniera ten zielony dla cery tłustej i on tak średnio ogólnie się sprawdza, ale no muszę go po prostu zużyć, ale bym go Wam raczej nie poleciła. I to też jest bardzo fajna sprawa, to kupicie w Douglasie. I to są takie na nos plasterki. Ja bardzo lubię tego używać, widzę, że to u mnie działa. Ja tak co dwa, trzy tygodnie sobie robię taką po prostu kurację, że robię sobie peeling, robię sobie później to i później jeszcze maseczkę, czyli jak wiecie, z-, wyciągnę te wągry ze skóry, to jeszcze robię maseczkę oczyszczającą i takie, taki zestaw się bardzo fajnie u mnie sprawdza, także mega Wam polecam te, te są akurat z węglem, ale bez węgla też są super, ale właśnie z tej firmy. One zawsze mają taką, takiego ludzika tutaj narysowanego i to właśnie dostaniecie w Douglasie i naprawdę te plasterki z tej firmy na nos, na wągry super sobie radzą i one faktycznie robią robotę, bo nie każdy tak fajnie działają. Dobra, dalej włosy. Pierwsze co to zużyłam maskę z L'Oreala, L'Oreal Elseve, Magiczna Moc Olejków. W tej chwili używam maseczki tej, ee, co Wam pokazywałam o tych tanich kosmetykach, jejku, jak ta firma się nazywa? mister Spotters? Chyba tak się nazywa ta firma. To z tego używam i też mam jeszcze w zapasie jedną tą e, z L'Oreala, taką najnowszą serię, taką wiecie, w takich fajnych różowo-pomarańczowych kolorach. Tutaj miałam dodaną gencjanę, więc widzicie trochę fioletu. Bardzo fajna, przepięknie pachniała, bo to jest z olejem kokosowym, przepięknie pachniała kokosem ta odżywka i naprawdę była świetna. Więc jeżeli szukacie czegoś drogeryjnego, ale naprawdę ekstra działającego, czegoś, co działa praktycznie tak jak te wszystkie profesjonalne produkty, to mega Wam to polecam. To jest Elseve, Magiczna Moc Olejków e, i to jest olejek kokosowy. Także mega Wam to polecam, bo to była świetna, świetna maska do włosów. Szampon, też mam ten szampon, jejku, kiedyś to Wam go non stop pokazywałam. Szampon wzmacniający i to jest z Vis Plantis Basil Element. Jego dostaniecie w Rossmannie, w H E B, w wielu takich miejscach. Myślę, że nie jest to jakiś problem z dostaniem tego produktu. Nie podrażnia skóry głowy, bardzo fajnie oczyszcza, także jest fajny i ma taki lepszy skład. I jeszcze do włosów zużyłam z Davinesa, z tej serii Oi All in One Milk. I to jest ta mniejsza wersja, bo jest taka mniejsza i większa. I to był, mimo takiej małej pojemności, to był naprawdę bardzo wydajny produkt, bardzo fajny. Myślę, że do niego na pewno jeszcze wrócę. Tu miałam pięćdziesiąt mililitrów. To można było albo bezpośrednio na włosy psikać, ja natomiast psikałam to po prostu na dłoń, rozcierałam i traktowałam jako taką Odżywkę bez spłukiwania, coś w tym stylu po prostu. Pięknie ułatwia rozczesywanie włosów, nabłyszcza te włosy. Wyglądają one super po tym, także naprawdę fajna sprawa, ale jak wiecie, na moje włosy ta seria Oi z Davinesa działa po prostu rewelacyjnie. To jest najlepsza seria do włosów z Davinesa zdecydowanie dla mnie, także spróbujcie sobie. Ja Wam linkuję, gdzie to można kupić i też możecie te produkty kupić u fryzjerów, ojejku, u fryzjerów, którzy pracują na kosmetykach Davinesa. Wtedy pewnie jest trochę drożej, ale no w razie W możecie je tam też dostać. Do kąpieli zużyłam kulę do kąpieli z tej marki Soap Shop Sex and Splendor i powiem Wam, że ta kula tak pięknie pachniała różą. Jeżeli lubicie zapach róży, to Wam mega tą kulę polecam. Ja e, tą markę swego czasu bardzo lubiłam, bo oni mieli mm, super kosmetyki i piękne opakowania. Kosmetyki się nie zmieniły, ale opakowania się niestety zmieniły i odkąd oni zmienili opakowania, tak ja przestałam kupować te kosmetyki. Powiem Wam, że trochę kupowałam je dla opakowań, nie powiem, że nie, bo wyglądały przepięknie, one były naprawdę piękne, a teraz no zdecydowanie no, no nie chcę, żeby one stały u mnie na półkach, bo wiecie, no jest w tej chwili tyle innych kosmetyków można sobie kupić, że trochę się na te opakowania patrzy, a właśnie balsamy do ciała mieli bardzo fajne. Chociaż myślę, że tą kulę jak gdzieś napotkam stacjonarnie, to sobie ją kupię, bo to była taka wielka kula, to nie była taka, taka kuleczka, tylko to było tak wielkie, że ja miałam ją na cztery pięć razy, bo ona była bardzo intensywna. Zobaczcie, bo to jakie to opakowanie jest wielkie, więc no w tym była kula, to było naprawdę wielkie. Mega intensywne, mega nawilżające, naprawdę chyba najlepsza kula do kąpieli, jaką miałam, zdecydowanie lepsza od Lusha. Także naprawdę to było coś fantastycznego, więc jak to jeszcze gdzieś spotkam, to na pewno sobie ten Sex and Splendor kupię. W ogóle piękny, różany zapach. Jeżeli lubicie, jeżeli nie przeszkadzają Wam opakowania, jak teraz u nich wyglądają, to zobaczcie sobie ten zapach, znaczy tą serię różnych kosmetyków z, z tej serii Sex and Splendor, bo naprawdę zapach róży jest obłędny. I tu jeszcze zużyliśmy żel pod, znaczy to jest niby szampon, ale my tego używaliśmy jako żel pod prysznic. Schauma Tropical. Ja to kupiłam w Biedronce za jakieś sześć złotych, bo po prostu ten zapach był tak piękny, tak soczyście. Nie wyobrażam sobie myć tym włosów, bo to było z, y, dla skóry głowy by mi to po prostu zniszczyło skórę głowy totalnie, bo to było strasznie wysuszające, nawet skórę ciała trochę wysuszało, ale dla tego zapachu za sześć ziko kupiłam, więc myślę, że całkiem okej. Chociaż powiem Wam, że teraz mam taką, takie postanowienie nie kupować żeli pod prysznic, tylko będziemy przerzucać się na mydła w kostkach. Takie, wiecie, różne ekologiczne i tak dalej, z różnych tam, z czterech szpaków, z Wies, Purite, no z wielu, wielu, wielu firm, tak naprawdę bardzo dużo firm produkuje te mydła w kostkach teraz. No ponieważ kolejne opakowania pełno tych plastików, natomiast ja jeszcze tych żeli pod prysznic mam spory zapas, więc na pewno wszystko, co mam, zużyję, no bo jak już mam, to zużyję, ale jak zużyjemy, to na pewno już raczej będziemy przestawiać się na mydła w kostkach, a nie na żele pod prysznic. Mydła w kostkach według mnie działają jeszcze fajnie, bo ja od czasu do czasu używam.
One fajnie potrafią nawilżać, potrafią też być peelingiem, są naprawdę fajne, a nie produkujecie e, odpadów i kolejnego plastiku. Tak naprawdę wiadomo, że tam producenci to dalej produkują, ale przeliczcie sobie, ile w ciągu roku zużywacie żeli pod prysznic, ile to jest butelek. Jak się przy-, mydła są też dużo wydajne, dużo bardziej wydajne, więc to też wychodzi ekonomiczniej. Więc przeliczcie sobie, ile tego produkujecie i jeżeli wy nawet jedni sami w waszym domu, wasz jeden dom zrezygnuje, to ile to jest mniej śmieci rocznie tak naprawdę, więc super. I tak samo ja też myślę o przestawieniu się na, znaczy przestawieniu, na razie o spróbowaniu szamponów w kostkach, żeby też tych plastików nie generować. Ja mam co prawda bardzo wymagającą skórę głowy, więc nie wiem, jak to u mnie zaskoczy, wiecie, no też ym, zdrowie mojej skóry głowy jest troszeczkę dla mnie ważniejsze, ale chcę spróbować, więc jeżeli używacie szamponów w kostkach, to napiszcie, jakie używacie, jak się u Was sprawdzają i tak dalej, jeżeli macie z tym jakieś doświadczenia, bo ja totalnie nie mam, także napiszcie. O, i to też było ekstra do kąpieli, esencja do kąpieli z Kneippa, totalny relaks Melisa. Ja to dostałam w Super-Pharm, tam to ze spokojem kupicie, pięknie właśnie pachniał, tak wyciszająco, relaksująco. Ojejku, piękny ten zapach, aż się pobrudziłam. I naprawdę ja te produkty z Kneippa lubię. To są jak dla mnie najlepsze, one też fajnie nawilżają, nie są syntetyczne, są w szkle, jeżeli zwracacie na to uwagę. Naprawdę mega i to jest mega wydajne, bo tu macie taką esencję, tego dajecie dosłownie nakrętkę, nie więcej i ekstra. Ale to coraz więcej osób na YouTubie widzę o tym mówi. Świetna, świetna sprawa. I jeszcze to i przechodzimy do kolorówki. I to jest nić dentystyczna. Niby nic takiego, no ale każdy z nas e, myślę, że nici dentystycznej używa. I to jest nić dentystyczna Prokudent i to jest nić z Rossmanna i ona była czarna. Więc po pierwsze, jeżeli nie używacie nici dentystycznej, a to jest naprawdę istotne, kupcie sobie czarną, użyjcie i zrozumiecie, dlaczego to jest istotne. Na pewno bardzo, bardzo wyraźnie zobaczycie, dlaczego jest to istotne. Dodatkowo też, jeżeli macie bardzo stłuczone zęby, tak jak ja mam bardzo stłuczone zęby, to jest bardzo ważne, żeby czyścić tą przestrzeń międzyzębową. A ta czarna nić, po pierwsze, no lepiej widzicie, no a jak kogoś nie trzeba przekonywać, to i czarna nić, nić mu nie jest potrzebna, ale po prostu ta nić była bardzo dobra. Ona nie była z tych nici, które się tak śmiesznie rozciągają i bo trochę one mnie denerwują. Ona nie była też z tych cienkich nici. Ona była tak jakby właśnie z tych włókien, nie taka plastikowa, tylko z tych włókien, więc też nie raniła dziąseł, ale była grubsza, no ekstra. Powiem Wam, że naprawdę niby pierdoła, bo nić do mycia, nić dentystyczna, ale dla mnie ma znaczenie, jakie wybieram nić. Teraz mam właśnie tą taką, co jest normalna, ją możecie tak rozciągać, taka jest z takiego materiału, takiej gumki jakby. I strasznie mnie po prostu denerwuje, a ta naprawdę była ekstra, więc na pewno następnym razem do niej wrócę.
I kolorówka. Pierwsze co zużyłam, to niestety już mi się skończył Mega Matte Kapok Tree Powder z Pixie. Podkładu mineralnego jeszcze trochę mam. Puder mi się skończył. Nie wiem, czy muszę mówić, jak to był fenomenalny kosmetyk. Po, zużyję kilka pudrów sypkich, które mam. Też nie wiem, czy wytrzymam aż tak długo. Na pewno do niego wrócę, ale chciałam właśnie zużyć kilka innych sypkich pudrów, które mam, ale uważam, że ten jest najlepszy. Skóra po nim wygląda pięknie, jest pięknie zblurowana, pięknie wygląda na nagraniach, na zdjęciach. Nie robi, wiecie, tego, nie odbija nam światła, flashbacków nam nie robi. Pięknie wygląda, naprawdę super i mega, mega matuje, ale nie wysusza tej skóry. Naprawdę fajny, fajny puder, no także mówię, do niego na pewno wrócę. Mój święty graal, czyli Liquid Camouflage z Catrice. Tu mam kolor dwadzieścia, teraz też używam koloru dwadzieścia. Na jesienią, jak trochę mi zejdzie opalenizna, pewnie przejdę znowu na dziesiątkę. I tak w kółko, już nie wiem od jak długiego czasu. Ja już wiecie co, nawet kilka razy próbowałam z innymi korektorami, ale już sobie dałam po prostu święty spokój. Wracam do Catrice, najlepszy. Utrzymuje się cały dzień, nie zbiera się w zmarszczkach. Jeżeli ja dbam odpowiednio o moją skórę, to on nie wygląda na mojej skórze sucho, bo ja naprawdę dbam o tę okolicę oczu i on u mnie wygląda bardzo dobrze. I mam tak, dwa linery. Pierwszy to jest Eveline i to jest ten Precise Brush Liner. Zużyłam jeden, kupiłam już następny. A drugi to jest Kat Von D Tattoo Liner. Też już mi się zużył. E, to jest ta sama końcówka. Według mnie Kat Von D jest troszeczkę lepszy. Też na dłużej, zdecydowanie dłużej używałam Kat Von D niż tego, ale to jest też gdzieś siedmiokrotnie niższa cena. Więc no, znowu kupiłam po prostu Catrice, ale uważam, że Kat Von D jest bardzo dobry i jest lepszy od Catrice. Według mnie lepiej się też utrzymywał, więc tutaj jak chcecie, no ale Eveline jest po prostu tańszą, tańszą opcją, dlatego wróciłam do Eveline. Zużyłam też tą kredkę z Golden Rose, kolejną do brwi w numerze sto cztery chyba ja używam. Czekajcie, żeby Wam dobrze powiedzieć. Nie, sto siedem, przepraszam, sto siedem. Zużyłam. One są mało wydajne. Ja je kupuję naprawdę tylko od czasu do czasu, szczególnie jak gdzieś na promocji dorwę, bo one są naprawdę mało wydajne. Teraz w zamian używam kredki z Catrice. Dużo bardziej wydajne, są też troszeczkę tańsze, także bardziej ekonomicznie wychodzi mi to Catrice, ale te są też bardzo fajne. No i jeszcze zużyłam tusz do rzęs z Bourjois Mascara Twist Up the Volume. Uwielbiam, nie wiem, które to już jest moje opakowanie, bardzo dobra maskara, jedna z moich ulubionych maskar. W tej chwili zamiennie używam z Golden Rose tą z serii Nude. Ja Wam już ją pokazywałam, na pewno wiecie, jak oglądacie mój Instagram, to też na pewno wiecie, ale tą też Wam polecam. Jak gdzieś dorwiecie, to jest naprawdę rewelacyjny tusz do rzęs. I ostatnia rzecz, którą zużyłam, to są moje ukochane perfumy Hugo Boss Femme.
W zamian kupiłam to samo opakowanie. To są dla mnie perfumy na lato. Uwielbiam, po prostu uwielbiam ten zapach. To nie są drogie perfumy, bo ja za tą samą pojemność, czyli to jest siedemdziesiąt pięć mililitrów, kupowałam na promocji w Super-Pharm za około sto siedemdziesiąt złotych. Więc to nie jest dużo jak za perfumy za siedemdziesiąt pięć mililitrów, także to jest dla mnie cena ze spokojem do zaakceptowania. I uwielbiam ten zapach. To jest mój idealny zapach na lato. Zużyłam jedno wielkie opakowanie, kupiłam drugie wielkie opakowanie, bo po prostu kocham ten zapach. Także powąchajcie sobie, jak lubicie takie kwiatowe, ale świeże, nie takie przytłaczające zapachy, to naprawdę sobie powąchajcie, bo ten Hugo Boss Femme jest dla mnie przecudowny i on wcale nie jest taki popularny. Aż tak dużo kobiet nimi nie pachnie, także naprawdę jak Chic Chic de la Mer i to zużyłam tą małą, bo mam też taką pełnowymiarową dużą, więc stwierdziłam, że muszę tą małą w końcu zużyć. Także de la Mer zużyłam i de la Mer jest chyba jedną z tych moich ulubionych ich maseczek, taką, którą najbardziej z całego asortymentu tego Chic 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 lubię najbardziej. Są bardzo fajne maseczki, ale trochę o nich ucichło. Nie sądzicie, że kiedyś był taki boom na te maseczki, a teraz już tak mało się o tym mówi, a są naprawdę świetne. A ta de la Mer to jest w ogóle sztosik. I tu jeszcze mam z Tołpy jakąś maseczkę, dwuetapowy zabieg oczyszczający. Całkiem ok, ale jakoś tak szczególnie nie pamiętam, co to było. No i moje ulubione saszetki do kąpieli z Kneippa, lawendowa, ja ją cały czas kupuję ponownie, uwielbiam. A drugie to są teraz dostępne w Rossmannie Alfa Pharma i to jest rozgrzewająca. Druga jest chyba chłodząca, jedna i druga jest fajna, także bardzo Wam te rzeczy polecam. Także to tyle. Koniec denka, denkujemy dalej, zużywamy dalej te produkty. Teraz mam taką trochę misję, żeby właśnie podenkować to, co mam pootwierane, żeby troszeczkę jeszcze bardziej oczyścić ten dom z tych kosmetyków, powiecie, trzy żele pod prysznic otwarte, dwa żele do mycia twarzy, coś tam, coś tam, żeby to po prostu zebrać, pozużywać i mieć więcej miejsca. Także tak.